Dzisiaj, widzowie, jedziemy na miejsce, w którym każdy kończy życie.
No, ja się trochę boję, tak szczerze.
Tak szczerze robimy po prostu odcinek halloweenowy, w którym jedziemy na opuszczone miejsce, które zobaczycie w dalszej części filmu.
Tak jest. Jadymy do domu, widzowie. Do domu jadymy. Mamy tam pedała. Patrzcie, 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 patrzcie. Nie wiem teraz, co ja robię, nie? O, patrz, jaki piękny. O, jaki słodziak. O, bestią gazuje.
Dobra, to tak jak mówiłem, widzowie, widzimy się już w drodze, zobaczycie parę przebitek, gdzie jedziemy i możecie napisać w komentarzu, jakie to jest miejsce i jaka to jest miejscowość. Jedziemy właśnie na to miejsce. Dzwoni znowu biznes call, ale to nie odbieramy tym razem. Jest lekki stresik, powiem wam.
No, powiem ci, jest leciutki strach, bo widziałem, jak to wygląda na zdjęciach te miejsce, ale...
Wy jeszcze nie widzieliście go i zobaczycie za chwilę, jest naprawdę potężne to miejsce, dlatego też nie jesteśmy w Bytomiu, a jedziemy poza Bytom.
No...
Powiem wam, godzinka od Bytomia, pół godzinki, a my już jesteśmy w trasie i za dziesięć minutek będziemy.
Siema widzowie, jesteśmy na miejscu, zwiedzamy opuszczone centrum handlowe.
Już widzicie, w jakiej miejscowości jesteśmy. Jest to Gdańsk, jesteśmy w parku i jest grubo. Światełka się świecą, ludzie chodzą, ale to jest kurde wszystko w naszej głowie. To są ludzie zombie i idziemy w dziwne tereny, więc zapraszamy was. No już jesteśmy w tym opuszczonym miejscu ogólnie i powiem wam, że jest tutaj strasznie, jak widzicie. Wszystko się świeci, no jest grubo i idziemy po picie.
Proszę?
Pani nam powiedziała, że nie można nagrywać. Mówiłem, że to jest opuszczone. Jest opuszczone, jest jakieś nawiedzone.
To jest chuj opuszczone ogólnie, ja się tak boję.
Jeszcze do ochrony dostaniemy. Przyjdzie Nikola Judo i będzie grubo. Nie no, idziemy po picie, tak serio robimy jaja cały czas, ale po ochronę serio zadzwoniła, bo weszliśmy na pewniaka, zaczęliśmy nagrywać, no i tak, i tak było, nie? Idziemy sobie, kupiliśmy już picie i jedziemy tak szczerze na to miejsce już. I co, zobaczymy, czy nas zaraz znowu do ochrony, bo ochrony na razie nie ma, nie? Więc idziemy i nagrywamy, no bo możemy siebie nagrywać. Innych ludzi nie nagrywamy, nie?
No, właśnie. Już dostaliśmy jeden... Mogliście, mogliście słyszeć.
I drugiego nie dostaniemy. No mam nadzieję, że to było słychać, chociaż będzie poddymka na tytuł, że ochrona nas złapała. Prawie ochrona nas złapała, trzy kropki.
Oficjalna y, tutaj reklama Quick Park Arena, Gdańsk, Stocznia.
Reklama.
Wszystko wolno, tak jak najbardziej. Ochrona oczywiście w gotowości, jest zajebiście.
Ochrona przyszła, złapała nas za szmaty i w***a za drzwi.
Zostały nam około trzy minuty do końca naszej podróży. Będziemy już pod, pod naszym obiektem badań dzisiejszym. Dojeżdżamy sobie na spokojnie i witamy pod naszą areną dzisiejszą. Będziemy zwiedzać. Zobaczycie zaraz co. Tutaj macie adres, sobie zobaczcie.
Adres, który wam nie pokażemy, ale jesteśmy już na miejscu.
No i co wam możemy powiedzieć? No będziemy lecieć tam powoli.
No.
Pozdro.
To jest tam właśnie, nie? Wy tego nie widzicie, zaraz zobaczycie przebitki, ale powiem wam tak, że jesteśmy tutaj w dwójkę. Bez broni, bez niczego.
Nie mamy nic.
Ktoś nas zaatakuje i jesteśmy... Ale mam jedną rzecz, która jest w bagażniku.
Jest.
Są łomy. Proszę, czyń honory.
Tam, dam, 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 dam. Jaki tu jest burdel, ty.
I mamy tutaj koło i łomy. Pokaż, pokaż broń.
Czekaj, bo ci zaraz p***.
Ale tak bez beki? Jest lekki stresik, co?
Lekki jest, ja się szczerze, bo ja wiem, co to jest za miejsce i opiony strasznie.
Jest. Ja też wiem, co to jest za miejsce, ale mamy broń. Przekazuję Jasiowi kamerę. Palamy się. Zrob, widzicie teraz przebitki, co to jest za miejsce? Możemy wam zdradzić. To jest opuszczony pogrzebowy. To jest już mocne, to jest mocne.
To, to jest mocne w chuj.
My się teraz jaramy, wiecie o co chodzi. To nie jest totalnie, wiecie, śmieszne, że to jest dom pogrzebowy, tylko jest straszne, że to jest tam serio się takie rzeczy działy.
No.
Nie, to jest. I co, będziemy się w... tam. Idziemy do środka, nie?
Nie chcę tam iść.
Ja też nie, ale kto pierwszy przychodzi?
Ty.
No dobra.
Ja się boję, że ja się tu jeszcze.
To tu są... Ej, pa, ej, tego... To było? Na zdjęciach tego nie było.
Nie wiem.
Ej, to jest całkowicie. Wchodzisz pierwszy czy ja?
No chodź no.
Widzowie, zachciało się nam obydwu siku, więc idziemy siku jeszcze, bo jest stresik lekki i się boimy, że ktoś tam jest, bo jakieś światło. Co?
Mój zegar.
Ja p***dolę.
Ej, mi się normalnie zachciało stać normalnie ze stresu.
No. A mi się sikać chce, więc idziemy siku i wchodzimy tam i bez przedłużenia zaraz tam będziemy. Siup.
Nie, nie sikamy jednak, bo ja się boję, że mi coś pindola u***li.
<laughs>
I, I ogólnie to będzie nasza motywacja, żeby stamtąd szybciej wyjść.
Ale musimy wszystko zobaczyć, wszystko dla was tam zobaczymy.
Pozdrawiamy. Zobaczymy, zobaczymy.
Wszystko.
Czy zobaczymy, że wszystko, czy wszystko zobaczymy, rozumiesz, o co chodzi?
Dogadamy się. Zobaczymy, czy zobaczymy, tak.
Tak, zobaczymy, czy zobaczymy.
Mam nadzieję, że to Straż Miejska nie przyjedzie w ogóle, nie?
No jakby Straż Miejska jeszcze przyjechała, przyjechała, to w ogóle przy...
Że ochrona to Straż Miejska, nie?
No <laughs> właśnie.
To już by było grube. Każdy się na nas patrzy dziwnie.
No bo stoimy jak downy łopie przed tym.
Gdzie z kamerą jeszcze.
<laughs> Jeszcze z kamerą i lampa jak na opie.
Dobra, wchodzimy. Tu jest przejście, nic nie, nikt nie jedzie, nikt nie, nic nie jedzie. Co nam się na, na zachciało? Przeszedł. Udało się. Jesteśmy. Gdzie jest wejście? Idziemy widzowie tam na ten i to zamknięte. Zamknięte. To co? Wpijemy się do środka. Ja się mam pierwszy, a ty drugi za mną od razu. Ogólnie widzowie, teraz tak gdzieś się gadamy, bo lecieliśmy trochę. Przyznamy się wam, byliśmy już tutaj i tak to nie wyglądało totalnie. I tu jest zamknięte okno, tutaj, od tego, tego i tam są zamknięte drzwi, a to wszystko zobaczycie na ścinających się klipach teraz. Było totalnie inaczej i się cykamy trochę i nie wiem, czy tam wchodzimy, bo tam ktoś może być w środku, a my jesteśmy tylko we dwójkę. Już tak miny nam zbladły i to potężnie. I nie wiem, czy po prostu nie zrobimy tak, że wy teraz zobaczycie sobie klipów z tamtego pobytu, pościnanego trochę, ale będzie, a my a nie wiem, zobaczymy zaraz. Pokminimy jeszcze.
Dobra.
Zobaczcie sobie Jasia.
Ja jestem tak zasrany.
Zobaczcie sobie go. A weź może tam zaświeć latarką.
No świeciłem wam.
Tam było ogólnie zamknięte. No to otwarte tam było, nie?
Otwarte, my tam normalnie weszliśmy.
Tam otwarte było, normalnie weszliśmy. Tu było okno, jedno było otwarte, tu było okno otwarte to.
No to jest niemożliwe, żeby ktoś wychodząc stąd sobie zamknął to okno. Wiecie, wiecie o co chodzi.
Dobra, wyjdziemy stąd i pokminimy widzowie, zaraz się widzimy. Za mocno świecisz, na dół trochę. Nic tam nie ma chyba, nie? Okno jakieś. Dobra, wchodzimy chyba, co? Patrz, tam jest świeca.
To nie jest świeca.
To jest świeca. Dobra, wchodzimy, no pier... Tu by... Wchodzisz od razu za mną.
A myślisz, że tam ktoś może być?
Nie wiem, i świecisz mi od razu.
Jest tam coś? Chcesz kamerę?
Od razu za mną włazisz.
No dobra, dobra, dobra.
Jesteśmy widzowie. Jest stresik, Jasiu?
Jest stresik. Idziemy dalej, co?
Tam sufit jest.
No właśnie wiem, do góry nie wchodzimy.
Ty pierwszy, ja wchodziłem teraz, ty masz łom, ja idę z kamerą.
O k***a tam.
No właśnie widzę. To wszystko...
Dobra, idziemy tutaj najpierw.
Chodź, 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 chodź.
Sufitu nawet nie ma. O. Ej, tu są żyletki, człowieku, normalnie.
Weź tu, weź tu, zobacz.
Patrz, tu jest krzyż.
Nie, to idziemy.
Nie no, chodź, pa, patrz to.
Chodź, kur... Ja, ale to jest pleśń, to jest pleśń.
To jest pleśń. Dobra, chodź tutaj wejdziemy, no.
Patrzcie tu, widzowie.
Tutaj jest, tu ogólnie chyba ciało były, nie?
Tu była sekcja zwłok.
Jest tam ktoś? Nie ma nikogo, nie? To jest winda normalnie do przewożenia.
Tak, to jest ta winda towarowa.
Ej, co tu jest? Patrz, zobaczcie to.
Jakieś dokumenty.
Tu jest jakieś porno. Tu jest winda, była, bynajmniej.
Czytaliśmy, że tutaj był ogień. To było zamknięte, to było dwa tysiące dwunasty było zamknięcie.
Było? dwa tysiące dwunasty, no.
Tak.
Tu są pentagramy jakieś.
I od wtedy to jest zamknięte i szczerze to nie jest w złym stanie. Było w lepszym, podobno.
Tutaj mamy te łóżka, są najbardziej straszne są te łóżka. To jest, chodź.
Znaczy mnie najbardziej, to mnie strasznie schizuje, nie?
To schizuje.
I ten krzyż, który tam był.
Pentagram sześć sześć sześć. Tu co jest? Tu byliśmy. Tu jest jakieś biuro ogólnie chyba, wiesz?
No.
Dobra, już się uspokoiłem trochę, nie wiem jak ty.
Ja też już jestem trochę bardziej spokojny i tak się czuję bardzo przytulnie, tak szczerze mówiąc. Naprawdę ludzie, którzy takie rzeczy robią, są pani, tak szczerze.
Kocham cię bardziej niż mefedron.
Na ludzi.
Którędy wyjść na ludzi? Noker, tu są krzyże na oknach w ogóle. Dobra, idziemy na dół, co?
Na dół!
No na dół, chodźmy już.
Ty jesteś chory, człowieku.
Idziesz od razu za mną, krok w krok.
No idę od razu za tobą, no.
Tu jest szafa.
No to też widziałem już na filmikach. Ej, nie serio, te uczucie tutaj. Idź, idź, idź tam.
Serce.
No serio, to, to jest naprawdę dziwne uczucie. Taka dziwna aura tutaj jest. To jest te wyjście na plac.
Tam macie ogólnie, widzowie, yy, wjazd. Tutaj jest winda, którą przewozili góra dół, a tutaj co jest? Łóżka też, nie?
Tutaj, tutaj wjeżdżały karawany.
Tu jest chłodnia chyba, nie?
Tak, tu jest chłodnia, no.
Szczerze nie wiedziałem, że my tu wejdziemy.
Ja też, ja szczerze w nas nie wierzyłem, że my, że my takie, takie rzeczy zrobimy.
Jesteśmy z siebie dumni, ale też wystraszeni w chuj.
Nie, serio, to jest ciężki klimat, nie?
Tu były dokumenty, tam. Tu jeszcze wody są normalnie, patrz.
Ale bo wody to one są z jakoś z teraz pewnie. To jest jakieś satanistyczne pewnie.
To...
Widzowie, wychodzimy. Wychodzimy stąd.
Tu właśnie kminimy, co robić. Mikrofon jest? Jest mikrofon. Dobra.
Ja nie mam.
Serio? I co ty Zobacz, czy działa.
Tu jest, tu jest.
Świeci się? O, nie, mikrofon.
A nie, działa.
Patrzcie, co on... Ile te mikrofony mają? I on jest rozładowany, on się rozładował nagle.
No.
Ej, dobra, to jest pierdolone już.
Jeszcze wszystko w koszty pójdzie, będę musiał kupić mikrofon nowy. Ja dole.
Ale to wiesz, to się dokupi, nie? To jest luz teraz.
Jeszcze słabo.
Jasiu, jakiego ma pecha, nie?
O kur... masz, no szkoda mikrofonu.
Jak tyś to zrobił?
No bo ja się musiałem tak zgarbić. O, jeszcze plecy.
Dobra, chodźmy może pokminić co dalej. Zaraz pokminimy, bo ja byś tam w niby, ale zaraz zobaczymy, obejdziemy to zobaczymy.
No.
Bo jest stres totalny. Widzicie, że jesteśmy teraz obsrani. Myślę, że film naprawdę dobry tam wyjdzie, wyjdzie z tego. Mocno mocno tą łapę. Patrzcie.
Nie no, tak serio, to już widzicie, że my jesteśmy obsrani, tak szczerze. I jakbyście zobaczyli klipy z tamtego filmu, też byliśmy obsrani i totalnie inaczej to wyglądało.
Serio, tam jak to była świeca, pamiętasz jak ta świeca wyglądała?
Totalnie inaczej. Tak, tak, tak.
Tej świecy tam nie było już.
Nie było?
No nie no, nie było, przez tego, przez to okno było widać tę świecę w tym prawym oknie, a jej już nie było.
Ja postawię tą kamerę tutaj i my sobie po prostu pogadamy. Szkoda z tego mikrofonu jedynie, wiesz?
No nie no, kupię nowy.
Wszystko mnie już straszy. Wszystkiego się boję.
To jebam.
Musimy obczaić, jak ta tam wygląda, ale nie wiem, jak my to zrobimy teraz. Jak my to zrobimy? Jak my to obczaimy, czy tam coś jest? Chyba że robimy jeszcze raz jutro tam więcej osób i robimy dobre nagranie. No bo teraz tak rozkminę mamy, widzowie, właśnie, czy wam puścić to z tego, z poprzedniego filmu.
Chcielibyśmy to, wam to pokazać, nie? Jak najlepiej, tylko że tamten film nie wyszedł jakoś zajebiście.
Może wyszedł ten film. Klat.
Ktoś ustawił automatyczne I S O i to nie byłem ja, <laughs> więc możecie zgadywać, kto to był.
To ja. To byłem ja, no.
Nie wiadomo, co mamy robić, ja sobie...
Ten mikrofon nie działa.
Bo on się wyładował całkiem chyba.
No to trzeba go podłączyć. Weź go podłącz może.
Czekaj, bo ja się boję używać tej ręki.
Podłączyłem mikrofon, widzowie.
A nie, no pa, teraz działa.
No ale jest rozładowany, no to trzeba i tak go podłączyć.
No.
Podłączyłem mikrofon, obczaimy, co tu jest i zaraz się widzimy z decyzją. Jaka będzie nasza decyzja, zobaczymy, no stres, szczerze, ja się boję totalnie. Dobra widzowie, ogólnie jest taka sytuacja, że nam już w ogóle nie jest do śmiechu. Na klipie, k***a, który widzieliście przedtem, już wy się skapliście pewnie, bo jest to w montażu zrobione, k***a, okno było otwarte najprawdopodobniej. Potem jak przeszliśmy do tyłu, się zamknęło, jak chcieliśmy wejść, nie było tam świecy, a nas wtedy jak była świeca, jak, jak byliśmy wtedy, co tam dawno temu, co wy widzieliście tylko klipy zlagowane, to tam była świeca, nie było teraz świecy, okno jedno było zamknięte, co jak przyjechaliśmy, to było otwarte najprawdopodobniej.
Weź no podjedź, to jeszcze zobaczymy, czy on jest.
Jedziemy zobaczyć tam, podjechać, ale nie mogę tu podjechać, bo to jest jednokierunkowa, tyłem podjadę.
Czy on jest na pewno zamknięty. Nie, to nie jest jednokierunkowe.
To jest jednokierunkowa, Jasiu.
No przecież ludzie tu normalnie jeździli.
Dobra, jadę tyłem, na jednokierunkowej można, nie?
No można, można. Jedzie, jedzie, młody nic nie jedzie.
Wiem, ja tak się rozglądam, patrzę, jakby co jakiś stamtąd wyskoczył pany. Bo ja się boję tego, ja się nie... W sumie no może to być paranormalne z jednej strony, tak szczerze, tak totalnie już bez beki. Ja już, ja już nie wiem, co ja mam myśleć, mam taki mętlik w głowie, że to jest... Dobra, masz okno otwarte. Jedziemy jeszcze trochę. Zamknięte jest, zamknięte tam jest i się świeci coś. Odbija się światło. Odbijało się normalnie światło, widzowie, wiecie?
Nie wiem, czy wam to dobrze nagrałem.
Dobra, idziemy obejrzeć, no poddajemy się, nie jesteśmy aż takimi chyba. W sensie to nie jest tak, bo boimy się jedne, z jednej strony nasze życie, tak totalnie już szczerze, beki. Bier ten mikrofon, nadajnik działa, wszystko działa i widzimy się zaraz, widzowie, zobaczymy, czy mikrofon dobrze działa. Jest trochę porysowany tutaj, ale no nie, nie obwiniamy Jasia, mogło się każdemu to zdarzyć, nie? Kupi się nowe, no trudno, ale idziemy, no trzeba go odłączyć, zobaczymy zaraz, patrz, podłączam.
Ładuje się.
Dobra, idziemy, ale odpala.
Dobra, czekaj, chodź z tej strony.
Idziemy z tej strony zobaczyć najpierw.
Bany, szczerze, ja jestem tak k***a zesrany.
Ja też jestem ze strony, bo widzowie, wiecie, o co chodzi, to raz się otwiera, raz zamyka, a przysięgam ci, nie zwróciłem na to uwagi i się tam normalnie coś świeci, bo nie gadaj mi, że nie, patrzcie to. Widzicie to?
Normalnie się tam dzieci.
Mówiłem ci to ku... przed tym, jak tu w- mieliśmy wchodzić.
Idę wam to zobaczyć, pokazać, bo wy zobaczycie sobie ze środka ogólnie wszystko, ale macie teraz p***ną historię. Jasiu, okno jest chyba otwarte.
Co?
Nie, chodź, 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 chodź.
Mamy stąd. Chłopie.
Widzisz? Otwarte jest tam.
Dwa są okna otwarte do połowy. Nie, już jestem tak zeskidowany, chłopie.
Nie wiem, co robimy, no kurde, nie wiem.
Nie wiem, jestem tak zesrany, chodź do auta, bo zaraz będziemy się napalać.
No jest stres, tam się w***lił z jednej strony, ale...
Dobra, ty.
Jeszcze ambulans jedzie.
Chłopie, ciała jadą.
Ej, wiesz, że to może być, prawda? Wsiadaj tu, zamykam to auto. Wsiadaj, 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 zamykam. A człowieku, jestem taki zesrany, że to jest... Teraz zobaczymy, czy on nie ma ciała. Ja przysięgam ci, człowieku, jak on wyciągnie stamtąd coś, jak zemdleje chyba... Nie, nie wiem, no dziwny hop jeszcze. Widzę go w lusterku. Są schizy teraz, ale... Ej, on idzie w naszą stronę, po prawej idzie.
Widzę.
Ambulans obok domu pogrzebowego.
Nie wiem, ja już nie wiem, co ja mam tym sądzić wszystkim. Jestem tak zesrany. To jest poryte.
Przysięgam wam, jak mówiłem na tamtym, co byliśmy tutaj, miałem taki ścisk w klatce, taki inny. Teraz mam strach. Jesteśmy minus mikrofon prawie. Jasiu roz... rękę, teraz przy drugiej próbie. Plus, jak widzieliście wcześniej, totalnie inaczej to wyglądało. Dziwni ludzie tu się kręcą, ambulans jest za nami. Okno było otwarte, a byliśmy ile tam? Trzy dni temu? Cztery?
Jakoś tak, no.
Ja powiem wam tak, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko widzieliście. Widzimy się w następnym filmie. Zostawiacie subskrypcję taką, jak widzicie tutaj, tam na dole.
Tutaj, tutaj, tam, tam na dole.
I co? Że tam na dole i tutaj.
Tutaj czy tam na dole? Aha, no to dobra.
I żegnamy się, siemano.